Tempest Rising to najnowszy R T S, który ma zasypać powoli powstającą dziurę po tym raczej wymarłym już gatunku. Gra z trochę wyższej półki chce zachęcić do siebie graczy klimatyczną kampanią fabularną oraz rozbudowanym trybem online. Czy warto zainteresować się Tempest Rising? Zapraszam do recenzji. Gra opowiada historię dwóch frakcji, które konkurują między sobą o dominację światową w momencie, kiedy na planecie pojawiają się dziwne nowe obiekty. Frakcje szybko się uczą, pomimo tego, że substancja wytwarzana przez te obiekty jest szkodliwa dla życia, ale też stanowi znakomite źródło energii. Wojna więc trwa, a w tle pojawia się także tajemnicza trzecia siła. Ten opis fabuły można przypisać zarówno do Tempest Rising, jak i klasycznego Command and Conquer trzy. Historie są praktycznie identyczne między sobą, a nawet sporo misji się pokrywa. O ile historia jest nawet ciekawa, a gra oferuje nawet możliwość pogłębienia informacji o świecie dzięki opcjonalnym dialogom między misjami, to całość niestety będzie zbyt mocno podobna do tego, co znamy z klasyka. Plusem jednak kampanii jest to, że między misjami oprócz posłuchania odprawy będziemy mogli kupować różne ulepszenia, zwane zgrabnie doktrynami. Te bardzo wpływają na nasze możliwości i mogą ukierunkować naszą strategię. Problem się pogłębia, kiedy wsłuchamy się w głosy jednostek czy też części postaci, które pojawiają się w przerywnikach filmowych. Teoretycznie moglibyście pomyśleć, że to Tempest Dynasty jest odpowiednikiem Rosji w grze, a okazuje się, że obie frakcje są mocno sowieckie. Aktorzy podkładający głos dla jednostek zarówno Tempest Dynasty, czerwoni, jak i G D F, niebiescy, mają srogi, wyczuwalny rosyjski akcent, co strasznie psuje zabawę, zwłaszcza że wiemy, że G D F zajmuje tereny zachodniej Europy oraz U S A. Do tego to podobieństwo nas, czyli G D F jak G D I z Tiberium Wars, czy też Tempest Dynasty do Brotherhood of Nod. Tutaj na szczęście struktury strategiczne się jednak różnią. Tempest Dynasty reprezentuje sobą brutalną sowiecką siłę ognia, natomiast G D F skupia się na pozyskaniu informacji, propagandzie oraz wywiadzie. Sama rozgrywka w Tempest Rising nie odbiega od tego, co znamy z Command and Conquer Tiberium Wars. W kolejnych misjach kampanii fabularnej będziemy wykonywać różne cele, by je realizować. Niektóre misje są bardzo przyjemne, jak na przykład zabawa snajperem za liniami wroga, przypomina się zadanie z komandosem z Tiberium Wars, a inne wypadają słabo. W jednym zadaniu będziemy musieli przykładowo jednocześnie bronić bazy przed jednostkami, które będą przychodzić spoza mapy, jak i jednocześnie będziemy musieli atakować umocnione pozycje wroga. W tej też misji zostanie przedstawiony także transport powietrzny i nagle się okazuje, że musimy pilnować naprawdę wielu elementów, zwłaszcza kiedy dodamy bardzo słabe A I jednostek i blokowanie się naszego śmigłowca z posiłkami w trakcie transportu.
O A I jednostek warto powiedzieć trochę więcej, gdyż jest ono bardzo słabe i nie dotyczy tylko naszych jednostek, czy też zacinających się transportów. Wrogowie także cierpią na niemoc twórczą programistów gry. Atakując bazę wroga, podejdą do nas jedynie przeciwnicy, którzy są w zasięgu strzału, a ci stojący parę metrów dalej nie będą reagować, zanim nie podejdziemy. Jeżeli damy jakiś punkt zborny jednostkom poza bazą, to jeżeli po drodze pojawi się ostrzeliwujący ich wróg, to nasze jednostki nie odpowiedzą ogniem. Kiedy atakujemy wroga zorganizowaną grupą i używając automatycznego ataku, to jednostki nie mogące atakować, jak artyleria przeciwlotnicza czy też medyk, pójdą dokładnie do tego punktu, zamiast zatrzymać się wcześniej. Wyobrażacie sobie medyczki zostawiające Marines i biegnące prosto w paszczę ultraliska w StarCraft dwa? Tutaj medyk może zaszarżować ze swoją strzykawką na czołg, jeżeli stracisz na chwilę uwagę. A że będziesz musiał skakać po mapie i ratować zacinające się bezmózgie jednostki, to na pewno dojdzie do takiej sytuacji. Chyba że jesteś hardkorowym graczem turniejowym w StarCraft dwa, to sobie poradzisz. Ale nie wszystko w Tempest Rising jest kiepskie. To, co mi się podoba, to duża różnorodność jednostek i ich oryginalne przedstawienie. Przykładowo G D F opiera się w całości na zagłuszaniu jednostek wroga oraz tworzeniu linii łączności z naszymi jednostkami. Jeżeli zadbamy o to używając specjalnych umiejętności słabszych jednostek, to będzie nam znacznie łatwiej walczyć z ciężko uzbrojonymi jednostkami Tempest Dynasty. Frakcja ta idzie też z duchem czasu i ich jednostka piechoty przeciwpancernej to droniarz, który ma duży zasięg i może wykorzystać drony też do zwiadu. Pojawiają się też i proste w obsłudze jednostki, jak czołgi główne czy też zwykła piechota strzelców. Co ciekawe, ta frakcja ma też grenadierów skutecznych na okopaną piechotę, co jest kolejną bezczelną kopią z Tiberium Wars. Jeżeli chodzi o aspekt audiowizualny, to jest różnie. Muzyka jest nawet przyjemna i skomponowana w stylu ciężkiego rocka, bardzo podobnym do tego z Red Alert trzy, ale jednocześnie zdecydowanie zbyt głośna w stosunku do dialogów podczas przerywników filmowych. Kwestie jednostek może i są nagrane ok, ale co z tego, skoro większość z nich ma srogi rosyjski akcent niezależnie od strony konfliktu, co strasznie mocno psuje immersję i poczucie przywiązania do historii. Na szczęście gra ma polską wersję językową. Graficznie z kolei też jest różnie. Z jednej strony modele jednostek są proste, ale ładne, a z drugiej same tereny, w których dzieje się akcja gry, są monotonne i bardzo podobne do siebie między misjami. To nie jest Iron Harvest, czy też wspomniany przeze mnie StarCraft dwa, który ma doskonale przemyślane mapy, nie tylko z punktu widzenia funkcjonalnego, ale też wizualnego.
Tempest Rising może być całkiem ciekawą grą, zwłaszcza kiedy jest tak mało gier R T S na rynku. Jednak całość jest zbyt podobna do Command and Conquer trzy Tiberium Wars. Nie można tego zrzucić na inspirację czy też mieszanie gatunków, bo nawet struktura kampanii jest identyczna do tej znanej właśnie ze wspomnianej gry. Dużym spoilerem nie będzie też to, że w grze ukryta jest trzecia frakcja, a że twórcy chwalą się tym w opisie na Steam, to raczej nikomu nie zepsuje zabawy. Ale jest to też kolejny manewr identyczny do tego ze wspomnianego klasyka. Jeżeli dodamy do tego nienaturalne akcenty jednostek do frakcji, gdzie zupełnie nie pasują, wychodzi niestety na to, że mamy do czynienia jedynie z rosyjską podróbką dobrej gry. I naprawdę wielka szkoda, że twórcy nie postanowili wymyśleć gry bardziej po swojemu, bo ta mogłaby wtedy osiągnąć sukces na rynku, gdzie od dłuższego czasu nie pojawiają się duże gry R T S. Na nieszczęście dla Tempest Rising jeszcze parę tygodni temu wróciłam sobie do Command and Conquer trzy Tiberium Wars i muszę przyznać, że niestety Tiberium Wars dzisiaj dalej wypada nieporównywalnie lepiej. Ma lepsze dialogi z dobrymi aktorami oraz większe zadbanie o spójność kampanii, przez co całość jest niesamowicie przyjemnie angażująca. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a ja zapraszam Was do naszego sklepu z grami w w w kropka sklep z grami kropka p l, gdzie możecie kupić tanio gry na peceta i konsole. Do następnego, cześć!